Baran, moi drodzy, baranek, baranek, baranek. Co dla baranka? Zobaczmy, co dla baranka. Co dla baranka na kolejny miesiąc? Co dla baranka na lipiec? Jaka energia będzie główna? I czym spowodowana? Hmm. Kreowanie, kurczę, wiecie co, tworzenie nowych rzeczy i tutaj się pokazuje, mm, czym spowodowana, matką, kobietą, która zostaje w domu, mm, żeby nie było, że ktoś was będzie chciał pozbawić energii działania, bo, bo macie dzieci, bo opiekujecie się domem, bo ktoś was będzie zwodził, żeby nie było czegoś takiego. Dlaczego ten mak? Hmm, będzie chodziło o jakieś finanse. Tutaj się pokazuje kreowanie życia. Może byłyście matką, przepraszam, jesteście matką, która nie pracowała, teraz się pojawia dla Was jakaś świetna sytuacja, na przykład finansowa, jakiś nowy fajny projekt, możecie w to wejść, chcecie w to wejść jak najbardziej. Poprzez ten nowy projekt tak naprawdę będziecie się w jakiś sposób rozwijać. Hmm. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to pokazuje mi się tutaj, że to mężczyzna się rozwija, ale tylko i wyłącznie dzięki kobiecie, która przy nim tkwi, która mu pomaga, która go wspiera, podsuwa mu dobre pomysły, jest jego, wiecie co, powierniczką losu yy, i zawsze jest po jego stronie. Co dla baranka na kolejny miesiąc? Cóż dla baranka? Wow. Wow. Ojej. No się będzie działo, wam powiem. Kończy się namiętnością. W ogóle gwiazda tutaj wam przyświeca, więc macie um, to, co się wydarzyło złego w waszym życiu. Um, bo pokazuje się tutaj, że um, jesteście tutaj, się pokazuje po jakichś no, sprawach, sytuacjach trudniejszych. Teraz tak naprawdę analizujecie, co się wydarzyło wcześniej, ale już nie wrócicie jakby do tych wydarzeń, tu się pokazuje. Tutaj pokazuje się również, że mężczyzna z zasadami w waszym życiu, być może mieli, miałyście taki kontakt z takim mężczyzną, może byłyście z takim mężczyzną na przykład, tak? Tu się pokazuje, że mieliście bardzo dużo wiary w jakąś tak, taką relację czy związek, tutaj wszystko jakby było pięknie poukładane, natomiast coś nie wyszło do końca. Teraz macie, robicie taki bilans strat i zysków po jakiejś tutaj takiej znajomości i już jesteście po przejściach, natomiast wy jeszcze domykacie tutaj na pewno sprawy, tak? Bo tutaj mogą być sprawy rozwody, Hmm. Rozstania. Mm, nie jest to dla Was przyjemne, na pewno tu się pokazuje, natomiast Wy musicie jakby dokończyć dzieła, albo muszą się po prostu pewne sprawy pozamykać i jesteście tego świadomi, że trzeba to zrobić, tak? Natomiast pokazuje się tutaj, że jest Wam, jest Wam bardzo przykro. Jest Wam bardzo smutno. Jeżeli tutaj były jakieś rozwody, mm, rozstania, to mm, jest Wam przykro, czujecie brak miłości, czujecie się w takim smutku, może nie w dramacie, ale jest Wam przykro jakby, troszeczkę tęsknicie być może za tą osobą, ale to już bardziej za przyzwyczajeniem do tej osoby. Pokazuje się, że jest Wam trudno, jest Wam ciężko, Wy ci, ci, jakby mm, dźwigacie na swoich plecach, wiecie, jakieś obciążenia, jest Wam, po prostu tu się pokazuje wysiłek fizyczny, psychiczny. Psychicznie macie dosyć, fizycznie też nie, jakby zbyt wiele zobowiązań, jakby zbyt wiele obowiązków. Co Was wybawi? Wybawi w tym miesiącu? Nowa namiętność, słuchajcie, nowa, nowe, nowa znajomość jakaś Wam się szykuje, jeżeli chodzi o baranka. Sama końcówka lipca, słuchajcie, poznajecie kogoś. Coś tutaj się fajnego zadzieje. Zobaczmy, dlaczego tu jest ta gwiazdka. To miało być spełnienie marzeń, wiecie, w waszym życiu, dzięki temu mężczyźnie, który się tutaj pokazuje. Ale niestety z jakichś powodów wiadomości do was przyszły jakieś, które spowodowały, że nie mogłyście za bardzo jakby, nie mogliście, nie mogłyście wziąć spraw w swoje ręce, tylko musiałyście jeszcze czekać, było wam trochę niewygodnie z, z powodu tej sytuacji. Tu się pokazuje jakiś taki mężczyzna, mógł być nawet starszy, na stanowisku, nawet uduchowiony, że tak powiem, ale tu się pokazuje w związku z tym, że tak jakby ten człowiek miał was chronić w życiu, w jakiś sposób miał wam pomagać, natomiast przy nim jest brak. Miało być spełnienie marzeń, ale ciągle tej osoby nie było i tak jakby to tak się trochę znudziło, że tej osoby ciągle nie było i, i nie było jej i dodatkowo tu się pokazuje brak, a przecież miało być spełnienie marzeń. Tak jakby czekaliście na to spełnienie marzeń, ale to, to nie miało racji bytu. Jakieś wiadomości przyszły tak naprawdę, które powodowały, że coś było zablokowane. I teraz mogę powiedzieć dalej. Przyszła jakaś propozycja. Przyszła o propozycja jakaś odnośnie, wiecie co, standardu życia. To przy tych rozstaniach i przy tych rozwodach jest tak naprawdę, że jesteście już po tej sytuacji. Dlaczego? Bo przyszła jakaś tutaj propozycja odnośnie pieniędzy, standardu, nie wiem, podziału majątku, czegoś takiego, tak? Dlatego wy jakby analizujecie, tutaj się pokazuje w tym miesiącu na początku, co tu jeszcze Jakie bilans zysków i strat robicie, ale już jesteś, jesteście po trudnych wydarzeniach, jakieś tu się pokazuje, nawet nie były takie strasznie trudne. W każdym bądź razie pokazuje się, że jesteście już po całych, po tych wszystkich sytuacjach i teraz jakby domykacie sprawy. Pokazuje mi się tutaj w lipcu. Mm. Dlatego, że tutaj, jeżeli były rozstania i były rozwody, to pokazuje mi się, że musicie pewne rzeczy pozamykać, dlatego, żeby ktoś nie przekraczał już waszych granic, tak? Żeby, żeby jakby, jeżeli chodziło tutaj o jakiś podział majątku, coś takiego, to żeby wszystko było tak jakby jasne i żebyście nie musieli mieć już kontaktu z tą drugą osobą, takiego niepotrzebnego, tak jakby chcecie pozamykać wszystko już tak konkretnie, tak, żeby już jakby oczyścić się z całej tej sytuacji. Natomiast tu pokazuje się w lipcu, że jest wam smutno tak naprawdę, bo mieliście marzenia jakieś w życiu, przemyślacie to swoje życie, czujecie się samotni. Samotność i do tego wszystkiego jest tutaj taka trochę tęsknota, taka nostalgia. Ja nie wiem właściwie, za co mam się teraz wziąć. Tak mi już to wszystko zostało zamknięte i teraz tak się czuję nieswojo, tak pusto, tak samotnie się czuję, a przecież no, miałam jakieś marzenia, tak? Czy miałem jakieś marzenia? Miało być, że tak powiem, to moje życie kolorowe, natomiast no, jakiś etap został zamknięty i taka pozostała potem pustka. Natomiast pokazuje się, że wy tutaj jest wam ciężko. Z powodu jakichś finansów, z powodu tego, że tutaj kobieta postawiła mm, na siebie, postawiła granice, zażądała czegoś. Um, tu się pokazuje dom, finanse właśnie, mm, domowe bardziej, tak? Ktoś coś chciał być może. Mm, jeszcze tutaj przy rodzinie mogą być jakieś sytuacje niewytłumaczone, rodzinne, ktoś czegoś nie rozumie na przykład, nie wiem, ciocia, wujek, rodzeństwo, rodzice nie potrafią zrozumieć. E, tutaj chodzi jakby o jakieś pieniądze przy okazji, że ja stawiam na siebie. Dlaczego? Bo jest mi niezmiernie ciężko, tak? I to, że, to, że stawiam na siebie, to tak naprawdę też mi tu pokazuje, że z tego powodu jest wam ciężko, bo być może nie jesteście wyrachowane, tak? Nie jesteście przebiegłe. E, tu się pokazuje kobieta, która potrafi wziąć sprawy w swoje ręce. Mm. Ona nikogo nie udaje, nikogo nie gra, nie bierze udziału w żadnych scenariuszach, nie pisze scenariuszy. Ona jakby, ta kobieta, która się tutaj pokazuje, ona bierze odpowiedzialność za swoje czyny, dlatego być może jest jej ciężko po prostu. Tu się pokazuje ciężkość psychiczna i fizyczna. Być może niezrozumienie w rodzinie mi się tutaj pokazuje. Nie dość, że jest jej smutno, jest samotna, Pozostały jej tylko jakieś tam marzenia odnośnie przyszłości takiej dalszej. To tu się pokazuje przy tej rodzinie i przy pieniądzach rodzinnych, że ona bierze odpowiedzialność za swoje czyny i tak dalej. Z tego tytułu jest jej w lipcu się pokazuje, że no jest jej ciężko, tak? Fizycznie, psychicznie. To nie jest łatwa dla niej sytuacja. Natomiast pokazuje się coś pięknego, bo pokazuje się nowa namiętność. Hmm, nowa namiętność, nowa osoba, spotykacie ją. Dlaczego ją spotykacie? Hmm, bo może być to osoba, która jest już w związku. Bo pokazuje się, że wchodzicie w jakąś namiętność tak naprawdę, nie relację, nie związek, poznajecie kogoś, ale tutaj się pokazuje bardzo wielki pęd działania i wielka namiętność. To bardzo często jest seks jednej nocy, wiecie, tak się tutaj pokazuje na sam koniec miesiąca, spowodowane tym, że ktoś kogoś oszukuje i ktoś się z kimś spotyka po zmroku. Tym jest spowodowana ta namiętność. Myślę, że tutaj osoba być może, z którą się spotykacie, czy to kobieta, czy to mężczyzna, jest osobą już zajętą, tak? I ona w, tylko żeby nie było, bo mm, to już jest tak, wiecie, że jak mi się pokazuje tutaj, że to są spotkania po zmroku, no to wiadomo, że ktoś, kto ma męża albo żonę, no to w tym momencie zdradza. Natomiast obok tego mam jeszcze oszusta. Żeby nie było, że wy w tej namiętności, w którą tu wejdziecie, fajną jakąś taką relację, szybką, dużo namiętności, ognia, żeby nie było, że ta osoba wam też nie powie, tak? Bo przy tym jest złodziej i oszust, więc być może zostaniecie w jakiś sposób oszukani, a bardzo często jest tak, że nie do końca mówi się prawdę, tak? Mówi się, a bo wiesz, ja już tam e, nie sypiam z żoną, to jest najlepsze. E, właśnie, to jest w ogóle najlepszy tekst. Ja już nie sypiam z żoną, albo ja już nie sypiam z mężem, tak? No ale nie zmienia to tego, że się z tą osobą w jakiś sposób tam jest związanym, czy, czy węzłem małżeńskim, czy chociaż ja nie chcę nikogo naprawdę oceniać, ale ja sama słyszałam takie w swoim życiu e, rzeczy, tak? Głównie po alkoholu, jak tam gdzieś byliśmy, to było, że no ale ja nie sypiam, wiesz, już ze swoją żoną i tak dalej, a wiecie, mnie to na przykład absolutnie nie przekonywało. <laughs> Ktoś myślał, że mnie to może w jakiś sposób przekona, że zrobi ze siebie nieszczęśliwego mężczyznę. Akurat taka sytuacja to może działać o, o jak najbardziej w drugą stronę, tak? Więc tutaj są spotkania po zmroku. Ktoś się z kimś spotyka w tajemnicy, z tego jest wielka namiętność, tak? Burza namiętności, natomiast przy tym jest jeszcze oszust, więc tu trzeba na pewno uważać, żeby nie było, że ktoś oszukuje swojego męża, ale oszukuje też was, albo ktoś oszukuje swoją żonę, ale przy okazji oszukuje też was, bo z tego rodzi się ta namiętność, wiecie? Być może z waszej niewiedzy. Nieważne, jak będziecie chcieli, to wyjdziecie, to już wasze życie. Zobaczmy dla baranka z każdym znakiem zodiaku. Baranek i byk. <clears throat> No jeżeli pani e, baranica spotkała e, byka, no to muszę powiedzieć, że ona tutaj, kurczę, czuje się fan- kochana, czuje się piękna i ten mężczyzna być może postawi e, was na piedestale. Natomiast jeżeli... Mm, no to w drugą stronę może w ten sposób działać, że mężczyzna odnajdzie swoją kobietę, tak, która będzie dla niego idealna też. Baranek z barankiem, zobaczmy. No tu jest piękny przepływ, no tutaj naprawdę, jeżeli kogoś macie, poznaliście, pytacie o kogoś, no to tutaj wszystko jest super. Tu jest wszystko super, nie doszukujcie się niczego, bo tu jest naprawdę w tej relacji czy w tej znajomości jest wszystko super i rokuje bardzo dobrze do tego. Baran i bliźnięta, no tu jest czekanie, czekacie być może, aż ktoś się odezwie, tak, aż się jakieś porozumienie, może się pokłóciliście, czy się pojednacie? No, będzie dosyć długo, mętlik w głowie, tak, mętlik w głowie, ale no nie wiem, no zapytałam, wyszedł mi mętlik w głowie, tak, może trzeba odpuścić, może nie wiem, co zrobić, w każdym razie tu się pokazuje dwie osoby, które mm, czekają na jakiś sygnał, tak, i z tego powodu jest mętlik w głowie. Baran i rak. No tutaj jeżeli macie kogoś na... Tutaj mężczyzna się pokazuje, że wychodzi z propozycją miłosną. To ten mężczyzna to się często też lubi tak czaić, bo on jak już będzie wiedział, że ma zielone światło, to dopiero wtedy wyjdzie z propozycją. Baranek i lew. No tu jest bardzo dużo siły, odwagi i w ogóle, jeżeli poznajecie taką osobę, jeżeli myślicie o tej osobie, no to tutaj zadzieje się coś też fajnego. Być może ta osoba, tak? Tak naprawdę trochę obrośnie w piórka, wyjdzie z inicjatywą, bo tu się, jeżeli chodzi o mężczyznę, to pokazuje mi samiec alfa, natomiast jeżeli chodzi o kobietę, to bardziej tutaj ona dzięki temu mężczyźnie będzie miała bardzo dużo siły i odwagi, tak? On ją wyniesie jakby w taką inną przestrzeń. Baran i panna, no tu jest czekanie, czekaj cierpliwie, czekaj cierpliwie, ta karta mówi, tak? Czekaj, po prostu czekaj, nie szalej, nie rób nic, nic nie rób po prostu, nic nie mów, nic nie pisz. Tylko po prostu czekaj, bo czasami ten czas jest potrzebny, bo to czekanie bardzo dobrze rokuje. Baran i waga. A tutaj by się trzeba było zastanowić, czy warto, czy my za bardzo nie zabiegamy o tą drugą osobę. Tu się trzeba zastanowić, wiecie, czy ta osoba na pewno interesuje się nami tak, jak, tak bardzo, jak my nią, bo ona tutaj jest odwrócona do nas plecami. Od czasu do czasu może wchodzić z nami w jakieś dialogi, natomiast ona pędzi w życiu i nie patrzy w, tutaj w waszym kierunku. Baran i skorpion.
Jest stresik, jest nieprzes- są nieprzespane noce. Tu coś się zadziewa, wiecie, ze skorpionkiem tu się coś zadziewa. Tu będziecie przeżywać, tak? Taki stres dosłownie. <clears throat> Dlaczego? Z powodu jakichś finansów. Z powodu, tu jak pokazuje się kobieta, która dobrze zarządza finansami, tak? Może nie będziecie chcieli stracić czegoś albo nie będziecie chciały stracić. Baran i strzelec, no sprawiedliwość, tak? Tu, tu wiecie, sądy, wyroki i ostateczna ocena sytuacji. Tu są często rozstania, rozwody, sprawy sądowe. Być może nie ma to już, nie ma to już miejsca dla tej osoby w waszym życiu, tak? Baran i koziorożec. No i wielka, piękna miłość szczera, tak? Tu się nie ma co zastanawiać. To jest po prostu szczery, człowiek, który jest szczery i nadaje na tych samych falach. Tu jest coś piękne uczucie. Baran i wodnik. Dobre wiadomości, bardzo dobre dla Was i propozycja spotkania jak najbardziej, tak? Może to być nawet biznesowe spotkanie, ale z wątkiem miłosnym. Baran i ryby. Jeżeli mężczyznę poznajecie, to Wam powiem szczerze, rokuje super, po prostu. O, naprawdę, ideał, ideał jak dla mnie, mężczyzny, tak? E, trzyma emocje na wodzy, po prostu e, jest bardzo zaradny, jest bardzo konkretny, no ale zawsze mówię, Antonio Banderas to nie jest. E, natomiast jest to ktoś, kto zawsze pomoże i, i zawsze się zainteresuje i nie będzie pisał na pewno wierszy, śpiewał serenat, natomiast przyjdzie i, i pomoże, jak będzie trzeba. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to ta kobieta ma względem was, tak? Jeżeli pytacie o kobietę, względem was ma bardzo poważne, solidne plany życiowe. Tyle, kochani, dla baranka. Do usłyszenia.